W szkole nikt nas nie uczy, jak się uczyć, przez co wszystko szybko zapominamy. W tym filmie pokażę Ci technikę, która pozwoli Ci nauczyć się każdej rzeczy z matematyki na stałe, tak żebyś nie tracił, nie traciła czasu na ponowną naukę tych samych zagadnień oraz żebyś na maturze pamiętał, pamiętała wszystko, czego się nauczyłeś. Jeśli nie potrafimy przedstawić złożonej koncepcji w prosty sposób, to sami jej jeszcze nie rozumiemy. Musisz zrozumieć koncepcję, a nie uczyć się jej na pamięć. Przejdźmy do 5 kroków, z których zbudowana jest ta technika, a po nich dam Ci jeszcze dwie dodatkowe porady, jak ją lepiej wykorzystać. Natomiast zanim do tego przejdziemy, odpowiedzmy sobie na pytanie, jaka jest najważniejsza zaleta tej techniki? Pozwoli Ci ona bardzo dobrze ogarnąć podstawy. A po co mi te podstawy? Dobre zrozumienie podstaw pozwala zaoszczędzić czas, przyspiesza naukę i zapamiętujemy na znacznie, znacznie dłużej. Punkt numer 1. Zapoznaj się z tym, czego się uczysz. Bierzesz i własnymi metodami, takimi jakimi znasz, starasz się nauczyć czegoś. Na przykład bierzemy zadanie, w którym trzeba stosować twierdzenie kosinusu. 2. Dokładnie zanotuj, czego się nauczyłeś, co zapamiętałeś, co zrobiłeś w tym zadaniu, gdzie miałeś problemy, czy używałeś jeszcze jakiegoś dodatkowego zagadnienia, co miałeś dane i co dzięki temu obliczyłeś, co miałeś szukane i w jaki sposób to obliczyłeś. Trzeci krok. Spróbuj wytłumaczyć komuś, na początku możesz sam sobie tłumaczyć, jak rozwiązać dane zadanie. Czyli przeczytać te zadania, zrobić rysunek, przeanalizować zadanie krok po kroku, zastanowić się, o co pytają w zadaniu i co mi się nasuwa do głowy, no i oczywiście rozwiązać to zadanie. Czwarty krok. Uzupełnij braki. Czyli jeżeli podczas rozwiązywania zadania był jakikolwiek aspekt, którego nie wiedziałeś, uzupełnij te braki. Dzięki temu w przyszłości nie będzie to problem dla Ciebie podczas rozwiązywania podobnych zadań, a przy okazji powtórzysz wszystkie podstawy. Dalej, jeżeli podczas analizy zadania było coś, o czym wiesz mało, to też uzupełnij braki. Na przykład czytasz coś zadania i nie wiesz, co to znaczy, że trójkąty są podobne. Dowiedz się wszystkiego o trójkątach podobnych. Piąty, najważniejszy punkt to wróć do kroku trzeciego, ale wytłumacz to zadanie w jak najprostszy sposób. Tak, żeby każdy zrozumiał. I tu przechodzimy do sedna tej metody, ponieważ polega właśnie ona na tym, aby skomplikowane rzeczy wytłumaczyć jak najprościej. Jeżeli będziesz w stanie to zrobić, to takie zadanie nie będzie dla Ciebie żadnym problemem. A teraz czas na dwie dodatkowe porady. Porada numer 1. Używaj prostego słownictwa i prostego tłumaczenia. Czyli na przykład, jeżeli masz w zadaniu wykorzystać twierdzenie Pitagorasa albo wytłumaczyć to komuś, to nie mów o tym, że suma kwadratów przyprostokątnych równa się kwadratowi przeciwprostokątnej, bo nikt nic nie zrozumie. Wytłumacz to w prosty sposób. A kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat, gdzie c to najdłuższy bok. I koniec. Druga porada. Podczas tłumaczenia zadania zawsze zadawaj sobie również następujące pytania. Od czego zaczniemy? Jakie są dane? Jakie szukane? Jak zrobić rysunek? Dlaczego coś robimy? Co mi to da? Co z tego wynika? Gdzie to zastosuję? Czy zawsze mogę to zastosować? Czemu akurat to stosuję, a nie coś innego? Czemu teraz to stosuję, a nie w późniejszej części zadania? Albo Czy czemu później to stosuję, a nie teraz na początku danego zadania. No i oczywiście kiedy stosować jakie rzeczy. Dzięki powyższym pytaniom będziesz coraz łatwiej, szybciej i prościej tłumaczył różne zagadnienia i sposoby rozwiązywania zadań. A o to właśnie chodzi w tej metodzie, żeby wszystko prosto wytłumaczyć, ponieważ dzięki temu utrwalamy podstawy i powodujemy, że matematyka staje się prosta. Technika wydaje się czasochłonna, ale czy wolisz nauczyć się kilka rzeczy raz a porządnie i na długi okres czasu, czy wielu rzeczy, których po tygodniu i tak nie będziesz pamiętał? No chyba że wolisz się uczyć czegoś do matury i za tydzień znów tego nie pamiętać i tracić czas na ponowną i nieefektywną naukę tego samego zagadnienia.